Z kempingu Stadtdorf jedziemy na kemping Kamp am Wasser w inną część Rugii. Co do kempingu, na którym teraz byliśmy, generalnie wrażenia pozytywne, aczkolwiek ma kilka swoich minusów. Jednym największym jest jednak bliskość drogi, którą słychać i w nocy ma się wrażenie, jakby się spało na parkingu przy autostradzie. To taki, taki duży minus. A reszta chyba na plus, nie? Sanitariaty dwa na taką dużą część kempingu. Czasami zdarzało się, że niestety była kolejka do toalety, do myjalni naczyń.
A my wyjeżdżamy.
Dokładnie. Zbliżamy się, to jedziemy najpierw do recepcji, zlać szarą wodę, uzupełnić czystą, uregulować płatności i ruszamy dalej. I wjeżdżamy na drugą część kempingu, gdzie znajduje się recepcja i zajęta zlewnia. Wjechaliśmy na parking do Erlebnisdorf. No, taka mała przerwa w dalszej podróży i zobaczymy, jak będzie, jak będzie w wiosce. Czy będzie fajnie, czy nie będzie fajnie. Reklamują, że niby fajnie, no więc się przekonamy sami. Wchodzimy do parku. No, jesteśmy w Erlebnis Parku. Dlaczego mi uciekasz? Zrobiliśmy sobie taką krótką przerwę w drodze na następny kemping i zaczynamy zwiedzać park rozrywki truskawkowy.
Truskawkowej rozrywki.
Erlebnis Park. Sympatyczne miasteczko. Widać, że nie nowe, ale dla dzieci super zabawa. Nasza Agata się tam wspina.
No, na trzecie piętro właśnie weszła.
Już weszła sobie na trzecie piętro i teraz musi dojść do zjeżdżalni, żeby stamtąd zjechać. No dawaj!
Weźmie.
No powinna tu zjechać na chwilę. Chyba jej się podobało. Woo! Wyjechaliśmy z Erlebnis Parku i kierujemy się na nasz kemping. Jak on się nazywał?
Ambaser chyba.
Am Wasser chyba.
To jest ten kamper park.
Yy, przejechaliśmy właśnie przez Prorę, ale odpuściliśmy sobie wejście na, yy, na spacer w chmurach ze względu na lęk wysokości części naszej załogi. Nie będziemy tutaj nikomu sprawiać nieprzyjemności. I jedziemy dalej. Pogoda nam się poprawiła, świeci piękne słoneczko, zrobiło się dwadzieścia stopni i oby tak zostało. Kemping.
Ciekawe jaki będzie.
Tutaj również mamy zrobioną rezerwację, więc jedziemy bez stresu. Am Wasser. Właśnie rozbijamy się na kempingu Am Wasser. Pierwsze wrażenia bardzo pozytywne. Kemping duży. Mieliśmy kilka miejsc do wyboru. Nasze dzieciaki stwierdziły, że chcą stać koło placu zabaw. No to stoimy koło placu zabaw. Tak to wygląda w naszej okolicy. Mogliśmy sobie wybrać miejsce na tej polance, które chcieliśmy oraz ustawić się tak, jak chcieliśmy. Nie było tutaj żadnego z góry ustawionego planu.
To teraz pokazujemy Wam dojście z kempingu Amwasser nad morze. Odległość około pięćdziesiąt metrów. Bliziutko. Bardzo jestem ciekawa, jaka, jaka się wyłoni plaża. Uwaga! Kolejna nasza wycieczka rowerowa. Tym razem z nowego kempingu Amwasa. Jedziemy na przylądek, tam, widać go na końcu. Pogoda niby piękna, świeci słonko, ale wieje straszliwie zimny wiatr. Oczywiście w twarz. No ale cóż, dajemy radę. Jedziemy. Kawiarenka w środku niczego, z pięknym widokiem na morze. My jednak jedziemy dalej, ale piękne. Jednak wybraliśmy małą zmianę planów i przerwę w kawiarni. Na pyszne domowe ciasto, aperol, piwko z pięknym widokiem i po przerwie ruszamy dalej.
Na Kap Ancona. Tam mamy zamiar dojechać. I nasze piękne morze z niemieckiej strony.
Chodź tu, bo dzieci nie chcą z nami.
No i my oczywiście. Proszę tutaj popatrzeć. Ja tu film kręcę.
A ja kręcę zdjęcie.
Proszę tutaj popatrzeć. Powiedzieć coś do kamery, proszę.
Guten Tag.
Ale ty mówisz tylko potem tak, nic nie wiedzieć. Możesz coś więcej powiedzieć?
Guten Morgen.
A coś jeszcze?
Auf Wiedersehen.
A jak ci się podoba na niemieckiej ziemi?
Wunderschön.
Na półwyspie Ancona. Teraz mamy widok na wał ziemny, który należał do fortyfikacji dawnych Słowian. Przed nami wieża nawigacyjna, na którą można wejść i można ją zwiedzić. U góry widać taras. A tam w oddali widać latarnię morską. Na razie widać tylko tą dużą. Obok niej stoi mała. Obie można zwiedzić i do obu można wejść. Z dużej rozchodzi się piękny widok na, e, na okolice przylądka Ancona. A w małej wieży mieści się tymczasowy Urząd Stanu Cywilnego. Bardzo, bardzo popularne miejsce do zawierania ślubów. No to zbliżamy się do latarni morskich. Dwóch obok siebie. Mamy latarnię morską. Po stu sześćdziesięciu czterech schodach Karol się odważył. Pomimo jego lęku wysokości stwierdził, że wejdzie. Schody ponumerowane, więc widzimy, ile nam jeszcze zostało.
Ponad sto.
Idziemy. Teraz jeszcze raz.
Warto było wchodzić te sto sześćdziesiąt schodów mimo mojego lęku wysokości.
A boisz się teraz?
Hmm, piękność widoku przezwycięża strach.
Trochę. Jesteśmy u góry. Jest pięknie. Widać wieżę nawigacyjną. Widać wał ziemny.
Z tamtej strony fajnie.
No idziemy dalej.
My obydwoje mamy lęk wysokości, więc pokonujemy swoje lęki.
Dobra pogoda na
No to schodzimy na dół.
Jeszcze sto schodów do celu.
Na...
Informacje są nieprawdziwe, bo jest sto sześćdziesiąt schodów, nie sto sześćdziesiąt.
Właśnie musimy przeczytać na dole. Półwysep Arkona jest najbardziej na północ wysuniętym półwyspem Niemiec.
Dokładnie.
Z bardzo mocno zakorzenioną słowiańską historią. Za chwilę sprawdzimy, ile faktycznie schodów jest na górę, bo tutaj widziałam taki napis, jak chodziliśmy.
Ja naliczyłem sto sześćdziesiąt.
A tu są płytki z datami ślubów.
Chyba najnowsza jest ta.
Bo w małej wieży mieści się Urząd Stanu Cywilnego.
Pytam się.
Dzień, kolejna wycieczka rowerowa. Znowu miejsce docelowe zna jedynie Uwe. Ale tak to już u nas bywa. I zawsze się to sprawdza.
Koniec naszej przygody z Rugią.
Żegnaj kempingu.
Wyjeżdżamy z kempingu Amwasa
Pa kempingu.
i jedziemy do domu. Rugia żegna nas z zimnem, lodowatym wiatrem, deszczem, więc właściwie nie jest nam przykro, że jedziemy do domu.
Halo.
Widać, jak wieje. Tu mamy recepcję.
Teraz się nam powinny otworzyć szlabany.
Powinny nam się otworzyć szlabany. Płaciliśmy za kemping po przyjeździe zaraz. I tutaj sczytują naszą rejestrację i nas wypuszczają. Od godziny siódmej rano można wyjechać.
Pa, pa. No za chwilę to jest Stralsund. Bardzo ładne stare miasto.